Wytłumaczysz innym baranom w tej lidze, żeby umieli, umieli trzymać linię wyścigową, a nie się
Pawson, wytłumacz Mercedesom, że oni mogą jeszcze tego Wydera dogonić. Pawson, jedź szybciej, ty debilu. Szybciej, bo my musimy tego Wydera dogonić, ty psie zachlany.
O, i Dawid zaspinował się.
Jakiś żart, pier... kurwa Alonso.
No co jest z tym Tomakiem? Mogę go w końcu rozwalić z tego toru?
Ci ludzie są...
A czy Wyder dojedzie, to nie wiem. On zjechał za wcześnie i pod safety carem i no nie wiem. To jest inside.
Dobra, powiedz ty. Nie wpijał. Nic mu to nie da.
To niech narzeka, on Pawsona, idiota. Teraz ja będę narzekać.
Powiedz mu, że ja nie chcę, żeby on dojechał do Wydera.
Wyścig bez punktów.
Co?
O, Alonso, bo mnie w rozjebnie.